Nagrywa, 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 nagrywa. Dzień dobry, Jakub Kołodziej z tej strony i witam w kolejnym, trzecim już odcinku mojej serii. Serii, w której plany się czasem zmieniają. I tak jak zapowiedziałem w drugim odcinku, że będziemy dzisiaj otwierać Elite Trainer Boxa z Eevee, tak plany się lekko zmieniły, bo przyszły święta. Jesteśmy w tym momencie już po nich. Jest aktualnie dwudziestego szóstego grudnia, kiedy to nagrywam i dostałem prezent od siostry Tina z Flameonem. I dlatego w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że obejrzymy, znaczy, że otworzymy go razem z czymś, co miałem już, od, już miałem wcześniej, czyli po prostu taki mały pack z Eevee. Tam jest booster i monetka. Kiedyś to kupiłem, bo po prostu nie było boosterów, a to była najtańsza opcja, która serwowała jakiś booster, więc postanowiłem to kupić. Szczególnie, że nie wiedziałem, czy będę mieć monetkę, a zawsze chciałem mieć taką fajną monetkę. Więc dzisiaj otwieramy te dwie rzeczy. Zapraszam. No to może zacznijmy od tego mniejszego pyrtka. Tylko ostrożnie, żeby nie uszkodzić karty. Dobra. Mamy boostera. Jest. Jest karta Eevee. Tutaj mogę zrobić zooma. Jest nasza karta. No i oczywiście monetka. Z drugiej strony nic szczególnego. Dobra, no to teraz boosterek. Szybka sprawa, bo nie mamy czasu. To znaczy czas mamy, ale chcę, żeby te odcinki nie trwały w nieskończoność. A ostatnie to... Ostatnie odcinki wychodziły po ile? Po osiemnaście minut? Strasznie dużo. Aha. Już widzieliśmy pierwszą kartę. Raz, dwa, trzy, cztery. No i zaczynamy. Energia. Itemek. Uuu, kolejna smocza karta. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. O, supporter. I to taki, kurczę, ładny. Wodny Pokemon. Dobra. Hipopotas? Chyba go jeszcze kojarzę. Soura? Nie mam pojęcia. Psyduck. O, mamy holokartę. Bardzo ładną. Teraz pytanie, i to jeszcze typ walczący, więc też w moim przypadku, w mojej kolekcji dość rzadki. A co będzie ostatnią rzadką kartą?
Uuu, Zygarde? Zygarde? Nie, Zygarde. Ale to jest strasznie dziwna karta. Ale dobra, wsadźmy go do koszuleczki. Karta sama w sobie jest bardzo ładna, ale chyba nie aż tak rzadka. Ale to nic. Kurde, jestem jeszcze nierozgrzany z tymi nagrywkami. Lecimy dalej, lecimy z tym tinem. On jest jeszcze nieodpakowany. Tak jak go dostałem, tak go tu przywiozłem. Spec- Specjalnie, żeby móc to otworzyć na odcinku. Okej. O wow. Robi to na mnie wielkie wrażenie. Pierwszy raz chyba, znaczy pierwszy raz otwieram w ogóle taki zestaw i nie spodziewałem się. Tutaj jest taka obramówka tej karty, to można tak wyciągnąć. O wow, a to jest Flareon V. Tak w ogóle. Śliczna karta. A w środku kodzik i cztery boostery. O, jeśli rozumiem, to teraz w tym można trzymać talię kart? Więc nie jestem pewny, bo można to jeszcze wyciągnąć i po prostu w tym trzymać karty. Albo jakieś inne gadżety. Przemyślę to, zobaczę, co będzie lepszą opcją. Na razie ten kartonik tutaj schowam. A kartę schowam do foliki. Jeszcze sobie czytam jej umiejętności tej karty. Jedna z jej umiejętności pozwala nam przeszukiwać swój deck w poszukiwaniu ognistej energii, a druga umiejętność zadaje sto dwadzieścia obrażeń i nakłada na przeciwnego aktywnego Pokemona yy, podpalenie. Jezus, jak to wyciągnąć, żeby tego nie uszkodzić? A pokażę wam, bo chodzi tu o to, że tutaj są takie o, zabezpieczenia. Dobra. Dobra, dobra. Ostrożnie. I kolejna karta zabezpieczona. W tym wypadku zostało nam otwarcie tych czterech boosterów. Aż czterech boosterów. Świetny prezent na święta. O, a w ogóle jeszcze dostałem... Nie wiem, czy widać? Widać. Koszulkę z Eevee. Bardzo tematycznie w ogóle. Będziemy w następnym odcinku otwierać Elite Boxa z Eevee. Teraz mieliśmy małą pakę z Eevee, bo może nie wiecie, ale Eevee jest jednym z moich ulubionych Pokemonów. Mamy teraz kartę Eevee, mamy kartę Eevee, wyższą formę Flameona, a później jeszcze będziemy mieć Eevee w wersji Gigantamax? Tego powiększonego, bo jest to karta gwarantowana z tego Elite Boxa. Czas na boosterki.
Już było widać. O, widać, że już będziemy mieć kolejną powtóreczkę. I let's go. Ribombee? Ribombee. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale jest strasznie zabawne. Avalugg. Tego kojarzę. Tego widzieliśmy. Hippopotas. Lillipup. Liliput, kolejna śmieszna nazwa. Nikit. Mam tego tylko w innej... In, mam, in, mam Nikita, tylko jakby inny typ karty, inny rodzaj karty. Belgmit? Jeśli dobrze... Tak. Czyli Belgmit jest niższą wersją Avaluga. Tutaj mamy wyższy stopień ewolucji. Roggenrola? Jak rock'n'rolla? Jakby to jest, nazwa miała do tego nawiązywać? Nie mam pojęcia. Może od rolowania się. Uuu! Rufflet. Holo. I nasza przedostatnia. Zobaczymy, co jest pod nią. Talonflame. Okej. Nie jest to rzadka karta. Ani holo, ani nic. Po prostu zwykły common. Chyba common, ale, ale jest. Ruffleta schowam do saszetki. I teraz nie wiem, czy tego Talonflame'a też chować. Dużo mam saszetek, to schowam. Lecimy dalej. A, w sumie nie pokazałem. Pewnie to było widać. Ale otwieraliśmy booster ten wcześniejszy i ten co teraz, to jest z tego samego zestawu, czyli Evolving Skies, ten dodatek do boosterów. I teraz będziemy przechodzić do tego. Będzie Koffing. Raz, dwa, trzy, cztery. Let's go. Tym razem energia wody. Porygon dwa. Raboot? To był Raboot chyba. Bo niższą formą było Scorbunny, to to jest Raboot. Okej. To był ten Koffing. Delibird. Delibird. Farfetch'd. Uuu, słodki. Galeriański. Porygon. Mamy Porygona dwa, teraz mamy Porygona. Dobra. Herakrosik, którego już chyba mam i to nawet w wersji holo. Nie pamiętam dokładnie. O! Beedrill. Jakiś liczny. Dobra. I ostatnią kartą jest Zebstrika. Trafiliśmy Zebstrika. Chyba tak to się wymawia. Czy to jest wyższa forma Blitzeya, którego mamy. I to nawet w dwóch wersjach, holo i zwykłej. Teraz mamy, teraz dopiero zwróciłem uwagę, to jest zwykła karta, nie holo. Okej. Beedrilla chowam do koszuleczki. Jest pięknie schowane. Kolejny boosterek. O, już widać Slugma.
Raz, dwa, trzy, cztery. Wodna energia. Ferroton? Ferroto? Nie. Ferrothorn raczej. W tą stronę. Gogoat. Dobra. Karalis. Dobra, mamy supporta. Slag, Slagma? Slugma? Wisrum? Wismur. Wismur. Execute. Woobat. Beldum. Ok. O, mamy znowu Wisruma. Wismura. Boże święty. <laughs> Wismura. Tylko tym razem holo. I ostatnią kartą jest Regirock. O wow. To jest dokładnie ten sam typ. I to jest, że jakby tylko obrazek jest holograficzny. Hop do koszuleczki. Regirock jest kartą tym, znaczy kartą, jest w ogóle Pokemonem legendarnym. Ale ciekawostka, jeszcze dodatkowo do tego Tina dostawało się żetoniki. Znaczy żetony obrażeń i żetony statusu. I tak jak mówiłem, właśnie one są... Tego się nie spodziewałem, ale akurat żetony statusu są spoko zrobione. Nie są kartonowe, tylko plastikowe. Więc to jest na plus. Zawsze wydawało mi się, że są kartonowe, ale za to już oznaczniki obrażeń są z kartonu. Ale jest to po prostu taki najgorszy shit. Nie warty uwagi. Dużo lepsze są te, są w toolkitsie. Ostatni boosterek. Mhm. Pokegear trzy zero. O, mamy Hopa. Rabuta. Tego samego? Nie wiem, nie wiem. Nie jestem pewny. Nie przyjrzałem się. Fajny Pokémon. On ma świetną wersję V-Maxa. Rookidee? Chyba Rookidee. Gastly. Uuu, a to akurat z tego się bardzo cieszę. Jak już mówiłem, lubię Pokémony psychiczne. Clobbopus. Dobra, będę próbował w sumie wymówić te karty, jak będzie śmieszniej tylko. Salandit. O, Boltund? Boltund to jest? Ale mamy jego niższą formę, a teraz jego wyższa forma i to jeszcze holo. Teraz pytanie, co jest kartą ostatnią? Claydol. I to akurat chyba powtóreczka, już tą kartę mamy. Nie jest nawet holo. Ale przynajmniej jest Boltund. Jest w koszuleczce. I to było na tyle. Krótki odcinek, sprawdzający, taki, żeby się móc rozgrzać, bo musiałem cały ten staw ustawiać na nowo. Tym razem na przykład zwrócić uwagę na fokus na siebie, bo w drugim odcinku się to nie udało i cały odcinek jestem rozmazany, więc mam nadzieję, że w tym odcinku fokus na głównej kamerze jest już dobrze i na bocznej kamerze też jest dobrze. Tak samo ustawiłem sobie podgląd trochę niżej, żeby nie musieć zerkać nie wiadomo gdzie do niego, więc Można powiedzieć, to był taki filler. To do następnego.